Biblijny mędrzec Kohelet twierdzi, że życie jest marnością, bo i tak prowadzi do śmierci, a mądrość jest nieosiągalna. Księga Koheleta, rozdział siódmy, wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego. Mądrość w istocie swej jest niedostępna. To wszystko badałem i miałem na uwadze mądrość. Mówiłem, chciałbym być mądry, lecz mądrość jest dla mnie niedostępna. Niedostępne jest to, co istnieje i niezgłębione. Któż może to zbadać? Zwróciłem swój umysł ku temu, by poznać, badać i szukać mądrości i słusznej oceny, by poznać, że zło jest głupotą, a wielka głupota szaleństwem. I przekonałem się, że bardziej gorzka niż śmierć jest kobieta, bo ona jest siecią, serce jej sidłem, a ręce jej więzami. Kto Bogu jest miły, ten się od niej ustrzeże, lecz grzesznika ona usidli. Oto do czego doszedłem, powiada Kohelet, jedno z drugim porównując, by znaleźć słuszną ocenę, której nadal szukam, a nie znajduję. Znalazłem jednego człowieka pośród tysiąca, ale kobiety w całym tysiącu nie znalazłem. Tylko oto, co stwierdziłem. Bóg uczynił ludzi prawymi, lecz oni szukają rozlicznych wybiegów.